Raz, raz. Guru Solo. Sprawdź to. Ludzie są ze sobą, a zaraz się rozstają, nie ma już tej miłości, nie ma miłości na zabój. Wiesz, w sumie to przykre, wszystkie nasze wspólne chwile odeszły w niepamięć, wiem, że ciebie często ranię. Nie chciałem, kochanie, naprawdę bardzo przepraszam. Płyną łzy mi po policzku, wiem, że ciężko jest wybaczać. Chciałbym zatrzymać czas, chociaż tylko na chwilę, objąć cię jak najmocniej, mówić, że dla ciebie żyję. Chciałbym złapać cię za rękę, zabrać na długi spacer i wyszeptać ci na ucho całą o nas prawdę. Pocałowałbym cię w usta, poczuł ich słodki smak. Uwierz, chciałbym tak bez końca, a ty chyba tak jak ja. A zamiast tego cztery ściany, znowu jestem sam. Ja już nie chcę tak, to jest serio bardzo ciężkie. Długopis mam w dłoni, zamiast mieć tam twoją rękę. Znowu ta sama codzienność i niestety znów się męczę. Chciałbym, żeby wszystko znowu było normalnie, tak jak dawniej, bez żadnych zmartwień, bez złości, agresji, tego wszystkiego co złe. Spojrzeć ci prosto w oczy i powiedzieć kocham cię. Chciałbym, żeby znowu wszystko było normalnie, tak jak dawniej, bez żadnych zmartwień, bez złości, agresji, tego wszystkiego co złe. Spojrzeć ci prosto w oczy i powiedzieć kocham cię.